Witamy serdecznie w naszym corocznym programie bożonarodzeniowym. Madzia Kordeczka.
I Mikołaj Mitera. Jest z nami wyjątkowy gość, ksiądz biskup Andrzej Jeż, przyjaciel młodych. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, bardzo się cieszę, że jestem z Wami.
Dzisiaj porozmawiamy na temat Bożego Narodzenia i zaczniemy od takiego, mam wrażenie, ważnego pytania, czyli od tego, jak godnie przeżywać święta Bożego Narodzenia.
Myślę, że tutaj mamy dużo informacji, które płyną z naszej tradycji rodzinnej, z parafii, gdzie przygotowywaliśmy się od dziecka do, do sakramentów i przeżywaliśmy święta, ale myślę, że trzeba cały czas wracać do, do podstawy. Święta Bożego Narodzenia to osoba Jezusa Chrystusa, który się rodzi i ta więź z Nim jest tutaj podstawowa. Z pewnością ważne jest uporządkowanie wewnętrzne, zawsze, czyli dobrze przygotowana spowiedź święta, wyciszenie, skoncentrowanie się właśnie na tym wydarzeniu Narodzenie Chrystusa. Z pewnością też dobrze przeżyty Adwent. Myślę, że z takim oczekiwaniem na Narodzenie Chrystusa daje później radość z tego faktu, który się dokonuje dwudziestego piątego grudnia. Uporządkowanie też relacji z innymi ludźmi. To myślę, że to jest też bardzo ważne, bo zawsze był ten problem, a myślę, że we współczesnych społeczeństwach, zresztą młodzi wiecie doskonale, dużo jest animozji, niechęci czy hejtu nawet, powiedzmy, w środowisku młodych, ale nie tylko. Dużo jest nieporozumień z rodzicami, ze starszym pokoleniem i myślę, że to jest też dobry czas, żeby, żeby przygotować się w ten sposób, że sobie wybaczamy, że zamykamy trudne historie. No i najważniejsza kwestia to sama relacja do Boga, który do nas przychodzi w osobie Dzieciątka Jezus i zawsze dla każdego człowieka wierzącego, ale nawet dla niewierzących, to wydarzenie jest tak bardzo ciepłe, tak bardzo bliskie, tak bardzo namacalne. Dlatego też ta relacja z Bogiem tutaj jest kwestią podstawową.
A jak według księdza biskupa to nowe pokolenie chrześcijan, my młodzi, powinniśmy dawać świadectwo o Bożym Narodzeniu?
Trudno wam podpowiadać, bo młodzież zawsze powinna sama intuicyjnie wyczuwać, w jaki sposób dawać to świadectwo. Z pewnością, jeżeli kogoś bardzo kochamy, to, to wtedy chwalimy się tą osobą.
Cenimy sobie obecność, prezentujemy ją innym. Ja pamiętam jednego z wybitnych profesorów w Polsce, który pochodził z takiej bardzo ubogiej rodziny, ale na dużej konferencji naukowej zaprosił swoją mamusię, którą niewykształconą staruszkę, taką ubogą, i pokazał i powiedział, że to jest największy mój skarb, pocałował mamę w rękę. No i to, ten obraz mi tak utkwił, gdy, gdy myślimy o świadectwie o Chrystusie. Jeżeli Go kochamy, to nie będziemy Go wstydzić, tylko tym bardziej Boga, który stał się człowiekiem, będziemy starali się ukazać drugiemu człowiekowi. Ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy, kiedy jesteśmy zafascynowani sami osobą Jezusa Chrystusa, który tak wiele zmienia w naszym życiu. A sposoby się znajdą, bo możemy słowem, możemy gestem, możemy prowadząc jakąś działalność charytatywną, czy działalność chociażby i w przestrzeni mediów społecznościowych. Młodzi tutaj świetnie ewangelizują. To muszę powiedzieć, że czasem jeden młody, uduchowiony człowiek, dziewczyna, chłopak, jest w stanie wpłynąć na wiarę kilkuset czy więcej nawet swoich rówieśników. To ja nawet nie mam takich zasięgów w czasie liturgii, więc, więc są oczywiście możliwości, ale punktem wyjścia jest miłość i szacunek i, i świadomość, że, że Jezus Chrystus jest tą najważniejszą dla mnie osobą.
Wszyscy jesteśmy bardzo ciekawi, czy zobaczył ksiądz biskup jakieś różnice w obchodzeniu Bożego Narodzenia, kiedy właśnie został ksiądz biskupem.
Samo wydarzenie Bożego Narodzenia, które cały czas się powtarza w cyklu liturgicznym, bo Bóg jest, jak pisze Norwid, wieczny, zawsze, a doczesny co chwila w Jezusie Chrystusie. Więc to wydarzenie, które jest ponadczasowe, jest nam dane w danym okresie czasu w liturgii. To ono jest obiektywne. No, tutaj nikt nic z tego nie zmieni. Chrystus do nas przychodzi. Ale w różnym wieku różnie odbieramy oczywiście to wydarzenie. Przy czym muszę wam powiedzieć, że no, chyba się niewiele zmieniło. Jak przypominam sobie czasem, jak już się kończą te różne uroczystości, którym przewodniczę, mam trochę czasu, tak sobie myślę, jak ja to przeżywałem te święta, gdy byłem małym dzieckiem. Próbuję sobie przypomnieć te, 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 te wspomnienia gdzieś tam krążą, czy jako młody człowiek, czy jako młody kapłan. No i muszę powiedzieć, że zasadniczo ta relacja z Chrystusem jest taka sama, ale teraz oczywiście mam, mam tutaj większą odpowiedzialność za Kościół, za nas wszystkich i dlatego może też jest ta większa dojrzałość wieku, gdzie przeżyłem różne doświadczenia i z tej perspektywy mogę jeszcze w inny sposób spojrzeć na tę tajemnicę.
A jakie są największe wyzwania, przed którymi stoi człowiek w tym okresie Bożego Narodzenia?
Myślę, że ważną kwestią jest uratowanie samego doświadczenia narodzin Chrystusa w naszym życiu. Bowiem no, mamy dosyć dużo tych różnych zagrożeń zewnętrznych, polegających na tym, że tworzy się komercjalną otoczkę wokół tego wydarzenia, że niszczy się pewien cykl, dynamizm dochodzenia do tego wydarzenia, bo sami widzicie, że już reklamy, towary bożonarodzeniowe pojawiają się po Wszystkich Świętych, bo już, już, już powiedzmy ten, te, te, ta konsumpcja, ten przemysł musi, musi jakoś w ten sposób zaistnieć. I, i często powoduje to taką sytuację, że koncentrujemy się na zakupach, na otoczce, a nie koncentrujemy się na tym, co najważniejsze, na budowaniu relacji naszej osobowej z Chrystusem, z drugim człowiekiem, na doświadczeniu samej tajemnicy. I dlatego często te, te, te święta są tak spłaszczone, tak banalne, tak, tak beznadziejne, że wielu ludzi wychodzi po tym wszystkim jeszcze bardziej smutnych, przygnębionych, niespełnionych. Stąd też kwestia zasadnicza, to co cały czas się pojawia, żeby nie utracić tutaj obecności Chrystusa. Komercja jest też ważna. Ważne jest, żebyśmy sobie kupili produkty, żeby mieć tą otoczkę świąt. Ale to jest tylko otoczka. Najważniejsza kwestia to jest sama osoba Jezusa Chrystusa, który przychodzi do nas w tajemnicy narodzin.
Ważne są też dla nas tradycje i tutaj pojawia się pytanie, w jaki sposób tradycje bożonarodzeniowe mogą nam pomóc w zbliżeniu się do Boga i drugiego człowieka.
Jestem często w rozmowach z różnymi osobami zaskakiwany tym, że mimo rozwoju techniki, dużego postępu w kwestiach komunikacji medialnej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, technicznych rozwiązań, wielu ludzi wraca jednak do tradycji i to zauważamy w młodym pokoleniu. Niedawno spotkałem małżeństwo, bardzo młode małżeństwo z pięciorkiem dzieci, pochodzenia polskiego, ale już z dużymi naleciałościami, ponieważ mieszkają od początku w Kanadzie. I oni mi wprost powiedzieli, że uciekliśmy niemal z Kanady, gdzie to zeświadczenie jest tak potężne, żeby doświadczyć normalności i dlatego osiedliliśmy się w Polsce, tutaj w diecezji tarnowskiej, mówią, że tęsknimy za, za świętami właśnie takimi tradycyjnymi, czyli za kolędami, za wieczerzą, za liturgią. Myślę, że mamy tutaj te piękne, ważne tradycje, które trzeba podjąć i jestem mile zaskoczony, że młode pokolenie zaczyna wracać do, do tradycji. Zwróćcie uwagę, że wielu piosenkarzy, takich przebojowych, młodych piosenkarzy, jednak zawsze wraca do, do kolęd. W repertuarze każdego tutaj dobrego muzyka, kompozytora czy gwiazdy estradowej kolęda i ta tradycyjna jest, jest pewną podstawą repertuaru.
Ważna dla nas jest tradycja, tak jak przed chwilą wspomniał Mikołaj, ale też Boże Narodzenie to czas takich postanowień noworocznych. Jakie postanowienia noworoczne mógłby przyjąć młody człowiek? Jakieś takie duchowe, które pomoże mu się zbliżyć do, do Pana Boga.
Myślę, że każdy z młodych ludzi ma świadomość tego, co jest najważniejsze w jego, w jego życiu. Mam taką nadzieję. I zawsze ta cezura starego, nowego roku, zwłaszcza otwarcie na nowy rok, sprawia, że się mobilizują. Oczywiście są te postanowienia w wymiarze intelektualnym, nauczę się języka obcego, powiedzmy, czy jakimś takim yy, kulturalnym, nauczę się gry na jakimś instrumencie i tak dalej. To wszystko jest ważne, cenne, yy, ale w wymiarze duchowym myślę, że yy, mamy wiele takich przeszkód wewnętrznych. To są te wady, które można byłoby wykorzenić i postawić sobie takie zadanie, że pozbywam się czegoś, co mnie niszczy, dewastuje, co mnie poniża, co utrudnia mój rozwój, albo właśnie rozwój z kolei czegoś, co jest we mnie dobre, ale w takiej początkowej fazie takiego może nasienia, które, które trzeba pielęgnować, aby wyrosło jakieś duże dobro. I myślę, że każda z was, każdy z was doskonale wie, co w jego życiu jest najważniejsze. Oczywiście te postanowienia odnośnie modlitwy, może nawiedzenia Najświętszego Sakramentu, może regularnej spowiedzi świętej, może odwiedzin swoich dziadków, nawiązania głębszych relacji z dalszą rodziną, z kuzynostwem, bo się nie znamy i tak dalej, może jakieś spotkanie rodzinne. To już zależy oczywiście od tego, co Duch Święty nam podpowie po takiej dłuższej medytacji, w jakim kierunku warto zmierzać z tymi postanowieniami noworocznymi.
Myślę, że nasi oglądający zadają sobie takie pytania, czy ksiądz biskup robi sobie takie postanowienia noworoczne.
Starszy człowiek ma już mniej, powiedzmy, tych pragnień, ale No, mam, mam te swoje postanowienia duchowe i, i wewnętrzne, związane z diecezją, bo też bym pragnął, żeby diecezja się rozwijała, żeby, żeby to duszpasterstwo było zaangażowane, żeby młodzi się bardziej angażowali w Kościół. Na tym mi bardzo zależy, młode małżeństwa, dzieci, młodzież, ale też takie wewnętrzne, które, które są potrzebne, żeby nie zatrzymać się w rozwoju. Bo ktoś, kto sobie powie, że w pewnym momencie, że już nic nie trzeba w moim życiu zmienić, to znaczy, że już umiera. Że, że po prostu no, przestaje w jakiś sposób żyć, funkcjonować. Jest, jako chrześcijanie jesteśmy ludźmi postępowymi, czyli ludźmi, którzy zawsze patrzą w przyszłość, bo mają otwartą perspektywę, którą Bóg przed nimi rysuje. I to jest wspaniałe. Niezależnie od wieku mamy zawsze perspektywę sięgającą przyszłości, wieczności w Bogu.
To bardzo ważne podsumowanie. Chcieliśmy księdzu biskupowi bardzo podziękować za dzisiejszy inspirujący program bożonarodzeniowy. Na koniec chcielibyśmy prosić o błogosławieństwo dla widzów telewizji Synaj T V.
Drodzy młodzi przyjaciele, chciałem udzielić błogosławieństwa Wam, Waszym rodzinom, najbliższym. To błogosławieństwo jest bardzo ważne, bo płynie z tajemnicy miłości Trójcy Przenajświętszej i za pośrednictwem kapłanów, biskupów jest nam udzielane. Możemy w tym błogosławieństwie podejmować działania, o których mówiliśmy. Dlatego dziękując Wam za postawę chrześcijańską, za to, że troszczycie się o Waszą relację z Bogiem i z drugim człowiekiem, pragnę Wam udzielić błogosławieństwa. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.